Imię Ojca.
Imię Ojca.
Imię Ojca. Imię Ojca.
Uczestniczymy właśnie w jednej z prób przed kolejną premierą Teatru TARA-BUM działającego w Teatrze Ziemi Rybnickiej. W kwietniu dwa tysiące szesnastego roku teatralna młodzież zaprezentowała publiczności kolejny spektakl zatytułowany Absurdy codzienności. Kanwą widowiska był teatrzyk Zielona Gęś Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. W tym roku mija dokładnie siedemdziesiąt lat od momentu premiery popularnych jednoaktówek na łamach czasopisma Przekrój. Scenki publikowane raz w tygodniu, będące krzywym zwierciadłem powojennej rzeczywistości Polski i Polaków, zyskały dużą popularność i uznanie wśród czytelników. Zbiór składający się z ponad stu sześćdziesięciu opowiadań został wydrukowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku i stanowi już kultowe dzieło, może nieco zapomniane, które wyróżnia się jednak inteligentnym humorem czy ironią. Nawet po latach w całkiem innej rzeczywistości potrafi rozweselać i śmieszyć publiczność. Zwłaszcza współcześnie otaczająca nas rzeczywistość obfituje w absurdalne sytuacje, z których nie zdajemy sobie sprawy, choć często sami je tworzymy. Nie każdy potrafi lub chce dostrzec absurdy, które nas dotykają. Teatrzyk Zielona Gęś, wspaniale zainscenizowane humorystyczne momenty życia, stał się inspiracją do stworzenia spektaklu przez młodzieżowy teatr TARA-BUM. Młodzież podjęła próbę interpretacji komicznych, pełnych oryginalnego humoru tekstów mistrza Ildefonsa. Podczas pracy nad tekstami mistrza młodzież z dystansem zaczęła patrzeć na świat, który ją otacza. Teksty, które powstały w połowie ubiegłego wieku, nie uległy przedawnieniu i zainspirowały młodych aktorów do poszukiwania absurdów we współczesnym świecie, które następnie przedstawili na scenie. Brawurowo podjęty dialog z mistrzem nie tylko mógł się podobać dorosłym, ale także młodzieży, którą być może skłoni do odrobiny refleksji. Całość wyreżyserowała Izabela Karwot, choreografia Wojciech Chowaniec, scenariusz na podstawie tekstów teatrzyku Zielona Gęś Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego oraz własnych zespołu teatralnego TARA-BUM, scenografia Barbara Wójcik-Wiktorowicz, muzyka Jarosław Hanik.